Niebieszczany
Założone w 1376 roku, pierwsza wzmianka.
u Tadka i Agnieszki Rolnika. Jesteśmy plus minus 2/3 lato, zostało 1/3 jeszcze przed nami i tutaj dzieją się absolutnie cudowne rzeczy. Dożynki. Dlaczego? Po co? Dlaczego teraz? Dlaczego tutaj?
Tak, ósme, pełne zdrowia, ekologiczne dożynki. Pełne zdrowia od pełni zdrowia zaznaczam. Do tego dołączyło do nas Zdrowie Bez Leków, które dzisiaj są patronem medialnym, głównym patronem. Ósme pełne zdrowia, ekologiczne dożynki Agnieszki i Tadeusza Rolnika. To jest idea, która się zrodziła, żeby podnosić poziom świadomości.
Ósme dziecko, czyli to już jest jakaś tradycja, jakiś sukces, tak?
Tak, dokładnie.
Kiedy się to zaczęło? Czy to co roku?
To się zaczęło w 2018 roku, cykliczne takie wydarzenie. A wcześniej to się zaczęło od zboża, od pierwotnego zboża, które tutaj mamy na stole. Orkisz, płaskurka, samopsza. To są te prastare zboża, które po prostu my po prostu promujemy jako źródło dobrych węglowodanów, na które się tyle złego teraz mówi.
I dożynki w ogóle to jest tradycja, którą poznałeś tutaj, wcześniej znałeś. Dlaczego wybrałeś tą datę właśnie? Może pierwsze pytanie, a kto wybrał w ogóle? Agnieszka wybrała? Czy ty, Tadek? Czy to jak z nożem przy torcie na weselu?
Data wynika sama z siebie, dlatego że te zboża po prostu trafiają do spichlerza.
Mhm.
Zawsze tak było i potem jako dziękczynienie Stwórcy Niebiosom i Panu Niebios za plony, za to, że po prostu możemy się dzielić chlebem.
Aha, po prostu. No i nie ma nic ważniejszego niż chleb, prawda? To jest początek.
Tak, i potem się zrodził pomysł taki, prawda, cała Polska piecze chleb.
Jaki jest twój ulubiony chleb na tym stole?
Tak, prawdziwy chleb to jest w zasadzie to trzy składniki: woda, mąka i sól.
Mhm.
Dlatego witam wszystkich bardzo serdecznie moim sztandarowym hasłem: miłość, zgoda, chleb, sól i woda.
<laughs> I pięknie. I widać po was i po ciebie nieprawdopodobną energię też, którą czerpiesz z życia i prawdopodobnie z tych produktów właśnie.
Tak, ale co jest najważniejsze, że chleb musi być wyrabiany z taką po prostu pasją i z miłością. I w tym jest najlepsza moja żona. Wyobraź sobie, że ciasto najlepiej rośnie w damskiej dłoni.
No to się absolutnie nie dziwię.
I trzeba dać do tego dużo dobrej energii, dobrej miłości.
Aha.
Dlatego też rodzice, jak babcie wyrabiały ciasto, to wiesz, dzieciaki zawsze sobie tam rozrabiały, hasały. Cicho dzieci, bo ciasto rośnie.
Cisza musi być, prawda? Chleb to przede wszystkim podstawowy pokarm bezpieczeństwa żywnościowego. Oczywiście w tej chwili mamy duży dostęp do żywności, ale ten chleb, który teraz jest, no to niestety tylko to się nazywa chlebem i chlebopodobnym wyrobem. Natomiast cieszę się bardzo, że dużo zacnych ludzi dostępuje tego, jak gdyby, znaczy zauważyło ten po prostu problem i dzięki tobie też o tej kruszynie chleba, o której mówisz, cytując naszych wieszczy, żeby z większym szacunkiem się do tego chleba odnosić i promować właśnie pieczenie chleba domowym sposobem. Może to być po prostu zakwas, który my możemy się dzielić, jak to było kiedyś, że zakwas, woda, mąka, taki tak zwany zaczątek, to różnie to się nazywa. I po tym czasie wyrasta to ciasto, wyrabiamy chleb, prawda? Żeby się dzielić tym zakwasem, żeby się dzielić przede wszystkim wiedzą i do tego tutaj jesteś bardzo potrzebny.
No wy jesteście przede wszystkim potrzebni, dlatego że ja jem bardzo dużo, ale rzadziej wyrabiam ten chleb.
Ale nie widać po tobie.
Ja, o Boże, wiesz, raz, że mam gdzie to zmieścić, a dwa, no rzeczywiście lubię jeść dobre produkty, to jest raz, a dwa, nie podjadam, postaram się jeść bardzo regularnie, o regularnych porach, czyli śniadanie, obiad, kolacja, czasami nawet tylko 2 razy dziennie. Natomiast praktycznie nic sobie nie odmawiam. Jak jem, to jem. I to jest coś, co dla mnie funkcjonuje. I oczywiście, no podobnie jak ty, mam tryb życia bardzo aktywny. Wiele się dzieje i bardzo lubię też higienę taką sportową. Nie mówię tutaj o wyczynowym sporcie, które no jest świetną rzeczą, jakby powoduje ogromnych emocji też dla widzów, natomiast nie zawsze jest zdrowy, prawda? Jeśli bardzo dużo uprawiamy sport, bardzo intensywnie, to gdzieś tam nasz organizm potrafi się zmęczyć. Natomiast taka higiena życia, żeby no minimalnie się ruszyć, żeby ćwiczyć, żeby mięśnie nie ustąpiły, a cały czas się utrzymały, żeby mieć właśnie tą energię, no to ja mam to w sobie.
I to jest dobre teraz słowo, które powiedziałeś, energia. Z czego idzie energia właśnie? Z czym łączyć chleb?
No to jest dobre pytanie, ale
Z czym? Bo ty jesteś pół Polak, pół Francuz, <laughs> prawda, że tak się wyrażę.
ze krwi jestem 100% Polakiem, natomiast rzeczywiście urodzony, wychowany we Francji, czuć w moim akcencie nawet, że ten polski język nauczyłem się dopiero jako dorosłą osobę.
Oczywiście tak.
Natomiast we Francji no to z pewnością nauczono mnie zjeść dużo chleba i w ogóle to jest pierwsze moje jakby wspomnienie gastronomiczne. Miłość do gastronomii, szczególnie we Francji, rozpoczyna się w piekarni. Wcześniej rano pierwsze światło w mieście czy na wiosce zapalone to jest warsztat piekarza i ja pamiętam, jak o 5 rano po cudownych nocach z kuzynami i tak dalej zapukałem na warsztat i z pytaniem, czy już jest coś gotowe. I zawsze piekarz miał albo croissancika gotowego, albo jakieś pieczywo i do tego Croissanta czy pieczywa, to zawsze szła gruba warstwa masła.
Centymetr masła.
Tak jest, albo i pół przynajmniej.
Centymetr masła. I teraz taki wątek właśnie tutaj tego produktu, który się zrodził nie przez przypadek, ale masło do tych paluchów jest sprowadzane z Francji.
Poważnie?
Od krowy rasy Jersey.
No to piękne, słuchaj, no na białe francuskie są bardzo, bardzo duże.
Ale Mikołaj, ale my mamy Jerseyki tutaj na miejscu.
<laughs> Czyli genetyka jest francuska, natomiast tutaj się paszą u ciebie, prawda?
<laughs> I to, tanie, słuchajcie, i teraz ten mój przyjaciel, który po prostu ma piekarnię w Warszawie, przyjechał, poczęstował mnie, bo Agniesia poczęstowała go kiedyś mlekiem i masłem z Jerseyki, a on po prostu wpadł na pomysł, że poszuka tego masła jerseyowego, tak? A ja mówię, słuchaj, ale on mówi, że mąka, i przywiózł mi te precle, mówi tak, mąka z Włoch, masło z Francji. Ja mówię, słuchaj, ja mówię, spróbujmy to zrobić z orkiszu albo z płaskurki. I wyobraź sobie, że zrodził się pomysł, żeby robić to z mąki orkiszowej. Z mąki orkiszowej wychodzi, wszystko wychodzi i bardzo podobnie wychodzi jak do tych najlepszych mąk włoskich. Natomiast płaskurka to jest mąka, która ma bardzo dużo glutenu, o którym się tyle złego mówi. Co się okazuje, że w ogóle nie szkodzi. Nie szkodzi. I tutaj mamy ten myk, proszę bardzo. Proszę się poczęstować. Kawa do tego. No i właśnie ta energia, która... To są orkiszowe, ale energia, która idzie, to idzie właśnie z tłuszczu. I Michał, po co robić masło, jak można sobie wziąć po prostu śmietankę?
Znaczy, jak się ma śmietankę, to się i masło robi, ale na pytanie, po co robić masło, to ja ci opowiem od razu. Albo żeby <laughs> zrobić masaż stóp, <laughs> albo żeby pojeść po prostu fantastyczne jedzenie.
I teraz patrz, jest bardzo... Słuchajcie, i teraz tak, mamy krowę.
Ty wrzuciłeś masło do kawy? Dobrze widziałem?
Nie, ja dam śmietanę.
A tak, właśnie, śmietanę, śmietanę.
Jak się robi tradycyjnie po prostu mleko, dlatego my po prostu promujemy podjechać do gospodarstwa, wziąć sobie dzban mleka, odstawić.
Mhm. Mhm. Mhm.
Widać, jak się ta śmietanka, patrz, tutaj odkłada i ta właśnie ta rasa Jersey, na pewno będę miał zarzuty, dlaczego nie polska czerwona.
Mhm.
Wspaniała, najlepsza rasa polska, jeśli chodzi o mleko. Natomiast ta Jersey to jest wyjątkowa, to jest tak zwane to mleko A2, gdzie ktoś ma nietolerancję laktozy. Ja mówię, no to masz prosto z cycka, tak? Pij. No dobra. Za godzinę pytam, burczy ci w brzuchu czy nie? No nie. No to co z tym nietolerancją laktozy? Dlatego zdrowie bez leków.
My poprosimy masła do tej kawy.
Masło do kawy? Dobra, spróbujmy. I czy wiecie w ogóle...
Ale masło jest bardzo dobrym połączeniem.
Mhm. Skąd się bierze ta tradycja, żeby wrzucić właśnie kawałeczek masła do kawy?
Słuchaj, to wychodzi wszystko z tego, co ludzie kiedyś po prostu robili naturalnie.
Aha. Taki maleńki wystarczy?
Nikt
Wystarczy, dzięki.
nikogo niczego nie uczył.
Mhm.
Nasze mamy, babcie, to po prostu to Widzieli z natury. Kiedy po prostu ludzie po prostu jedli przede wszystkim mleko i masło. Wyobraź sobie, że krowy na wiosnę były tak po prostu, wiesz, chude, wycieńczone, że one ledwo dożywały tej wiosny, tak?
Mhm.
A to wynikało wszystko z głodu, tak? Ten przednówek, który był, niedostatek żywności, tak? I wyobraź sobie, że wtedy ta krowa szła na trawę, że krowa szła na trawę i ta zielona trawa zamienia się w białe mleko. A z tego białego mleka robimy żółte masło. To jest fenomen natury. To jest coś po prostu nieprawdopodobnego. I teraz patrz, skąd to się wzięło? Po prostu ludzie brali to masło, brali to mleko, nie? I stawały na nogi, bo trzeba było łapać za kosę, żeby znowu przygotować ziarno na następny chleb, tak?
Bardzo to smaczne, naprawdę cudowne. Wiesz, że pierwszy raz piłem kawę z masłem w restauracji tybetańskiej <laughs> w Warszawie i to ponoć u nich jest to też bardzo, bardzo popularne. Nawet ciut soli potrafią dać, różnie doprawiać.
O właśnie. Najlepiej kłodawskiej.
O, kłodawska, tak zwana nasza polska himalajska, prawda?
Nasza Polska. Ha, ha, ha! Tu dużo o tym mówić.
<laughs> No można by, można by.
Ha.
Mamy cudowną sól. Mamy nie tylko wielicką oczywiście, w tradycji polskiej Wieliczka kojarzy się z naszą polską solą, ale kłodawska to jest
Kiedyś sól była po prostu jednostką monetarną.
absolutnie, przecież 1/3 budżetu państwa nawet i przeniosła. A w Kłodawie miałem wielką radość być i gotować nawet przy prawie minus 700 metrów pod ziemią w tej cudownej żele właśnie soli różowej, która wygląda jak katedra. Kto nie był, niech tam biegnie, niech tam zobaczy, jak człowiek się czuje, jak jest ciepło w ogóle, które bije od ziemi, bo już przy takiej głębokości czujemy od jądra ziemi bardzo, bardzo wiele ciepła. Tam jest, z tego co pamiętam, około 24-5 stopni. Człowiek spodziewa się, że w kopalni to będzie zimno. Tam jest gorąco. I przebywać w tej aurze tego niesamowitego światła, tego koloru i tego zapachu i powietrza jest naprawdę bardzo, bardzo wyjątkowym zdarzeniem. Tak samo jak bycia tutaj, u was na dożynkach. To wracam do tego. 8. edycja, te dożynki. Od czego się wzięło? Kiedy była iskra, że stwierdziliście, musimy coś takiego zrobić i jak to się rozwija?
Powiem ci, że to samo po prostu powstało. Samo po prostu przy siebie. Ja też Patrzyłem, co się dzieje, jakie jest zapotrzebowanie. Jedząc po prostu produkty, które zawsze nam służyły, czy też mleko, czy też chleb. Ja wiedziałem, że ja po prostu byłem ospały. Ja miałem mało energii, jakiś po prostu wzdęty brzuch i tak dalej, nie? Zacząłem myśleć, coś jest nie tak, tak? Chleb, który zawsze, pajda chleba, smalec ze skwarkami, ogórek kiszony, który nam służył. To było podstawowy pokarm żywienia, produkty od krowy, tak? Nie bez powodu mówi się, że jedna krowa w Mongolii żywi 4 rodziny. Powiem troszeczkę humorystycznie. A co się dzieje w Polsce? Przez ten taki socjal, tak zwany, w Polsce jedna gmina żywi 4 krowy.
<laughs>
<laughs> I jeśli chcesz uczynić człowieka niewolnikiem, daj mu pieniądze, których nigdy nie zarobił.
No to też jest kolejny temat.
Czyli ten nasz chleb potrzebuje do siebie jeszcze masło, chudy twaróg, ale może być też tłusty. Mamy mleko, mamy zsiadłe mleko, które jest najlepszym probiotykiem, tak? Moim marzeniem jest, żona jest mistrzem w wyrabianiu twarogów. Może coś powiesz, jak to robisz? Bo z braku czasu robimy to tak po prostu, żeby się samo robiło, tak?
Robi się twaróg, odgrzewamy do 50 stopni i przecedzamy i mamy serwatkę, którą wykorzystujemy do pieczenia chleba.
Tak.
A serek bez żadnych dodatków, naturalny serek polski.
Tak dla naszych widzów, którzy będą nas oglądać, to można to włożyć do piekarnika, góra, dół i on się sam odgrzeje, tak? To właśnie żona to właśnie tak wypraktykowała.
Ale na piecu, na zwykłym piecu swoim.
Natomiast naszym marzeniem jest, żeby jeszcze robić sery żółte, ale nie chcę tutaj robić, bo ja widzę, że Achima tutaj stoi ze swoimi smakołykami, zapraszamy się tu do nas. On jest mistrzem w wyrabianiu serów żółtych.
Kolejne sery.
Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich.
Cześć, siadaj z nami.
Chciałem uszlachetnić to śniadanie dobrymi rzeczami. Mikołaj, może przyjmiesz to ode mnie?
A pewnie, że tak.
Także nie chcę ci robić konkurencji, my zostaniemy chyba przy twarogu.
To są twoje wyroby, kolejne cuda. Widzę, że tu kolorów nie zabraknie i też różnych smaków i przepraw. I nawet wędzonki.
Usiądź tu na chwilę z nami, my za chwilę wyjdziemy. Ja chciałem tylko dodać, że nie wiem, czy Achim, Mikołaj i ty też znacie ziele nostrzyka.
Nie, nie mam kontaktu, nie
To
Opowiadaj, co to za zioła?
mam.
usiądź, bo tak w zasadzie to rolnik to ja jestem z nazwiska, a stałem się nim tak hobbystycznie, a potem już na poważnie. Prowadząc tą działalność gospodarczą, budowlaną, Chciałem odskocznie. Założyłem pasiekę. A ja mówię, tym pszczołom to trzeba jakiegoś pożytku, no bo wiesz, to jest monokultura. I wsiałem nostrzyk. Nostrzyk to jest roślina miododajna, najlepsza na zielony nawóz, lecznicza. Długo by o niej mówić, ale w czym rzecz? Wyczytałem, że aromatyzowanie serów w Szwajcarii, wysokogatunkowe sery, robi się zielem z nostrzyka. I ja chcę zrobić takie po prostu, bo ja uprawiam ten nostrzyk od wielu lat. To jest roślina, która rozrzedza krew, udrażnia żyły i ma dużo kumaryny w sobie. Pamiętasz ten zapach siana takiego świeżo skoszonego?
Tak, pamiętam.
Także ja ci też dam partię nasion, zrobisz to z serem żółtym, a my będziemy robić sery tradycyjne na wzór tych paluchów, gdzie masło jest sprowadzane z Jerseyka, przecież my mamy Jerseyki tu na miejscu. A teraz ty powiedz o sobie, bo ty po prostu robisz niesamowite sery i jesteś u nas tutaj co roku.
Tadek, <clears throat> jedno sprostowanie.
Za co ci jesteśmy wdzięczni.
Ja przynoszę dobrej jakości mleko, a sery wszystkie robi żona. To jej paluszki, jej dłonie. Nie mogła tu dzisiaj z nami być, no z różnych przyczyn, bo jesteśmy na kilku miejscach, my mieliśmy poplanowane już dość długo te sprzedaże różne, no więc przepraszam w swoim imieniu, ale całe tu wszystko smakowo to moja żona, oprócz pomidorów, które są moją pasją.
I powiem ci dokładnie, u mnie jest to samo za sprawą Agnieszki. <laughs>
No i tu cię spróbuję pobić pomidorami, bo sery to on
O?
<laughs> To pozdrawiamy żonę.
rozstrzygnie. Bardzo.
Absolutnie. I bardzo ważne pytanie, z jakiego mleka powstają twoje sery?
Czysto kozie.
Czysto kozie, 100% koza.
Tak. 100% mamy kozy rasy mieszanej, anglo-nubijskiej, chociaż czysto rasa też mamy. Z tego powodu, że w tej rasie nie ma tego posmaku koziego, którego ludzie nie lubią. I niekiedy musimy się tłumaczyć z tego braku posmaku koziego, bo nie chcą wierzyć, że to jest akurat czysto kozie.
Fałszujesz, fałszujesz!
Aj tam, oj tam, ale też tak mówią.
<laughs>
Też tak mówią.
Niektórzy to nazywają pocałunek kozy. <laughs>
No, a z drugiej strony nie wywieszamy naszego banera, w którym pisze, że mamy kozy i że mamy swoje mleko, dlatego że ileś ludzi po prostu by nawet nie podeszło.
Wyjątkowe. Wyjątkowe.
Po prostu mają ten smak w ustach niedobrego koziego sera i by odeszli. Tak przychodzą, kosztują, dopiero jak skosztują, to my im mówimy, że te z koziej nie chcą wierzyć.
Znaczy, mi nie musisz powiedzieć, że kozi ser smakuje rewelacyjnie. Ja się urodziłem, wychowałem w regionie francuskim Doliny Loiry obok Sainte-Maure de Touraine, gdzie produkuje się głównie kozie sery. I to jest chyba drugi ser, który polubiłem w moim życiu.
Ten ich czy ten mój?
No twój dopiero teraz poznaję, więc jest przepyszny. Natomiast ja byłem takim dzieckiem, który najpierw jadał wszystkiego do trzeciego, czwartego roku życia, a później zaczął bardzo, bardzo tak wybiórczo jeść, nie jeść i wybrzydzać. Wiesz, żyłki z szynki wyciągałem i nie jadałem, jakiekolwiek Nawet pomidory dopiero jak miałem 13-14 lat zacząłem z powrotem zjeść. Szpinak i tak dalej, tak samo. Natomiast kozi ser na ciepło, grzanki z koziego sera, spod grilla, delikatnie nacierana ta grzanka czosnkiem, skrapiana oliwą z oliwek, ewentualnie z miodem albo z figą i w sałatce. I pamiętam, jak zamawiam i jadam ten kozi grzany ser, jak ja mam około 12-13 lat, w restauracji francuskiej 2 km od mojego Montrezoru i oczy mi się rozszerzają i nos mi się rozszerza i myślę, Boże, ile to jest pyszne i to jest niesamowity smak. I zacząłem się zakochać chyba w gastronomii przez duże G dzięki koziego sera grzanego. Także dla mnie pocałunek kozy to <laughs> jest, wiesz, to jest naprawdę miłosna historia.
A teraz jedno pytanie. Czy ty piłeś kiedyś kolostrum kozie?
Oczywiście.
Prosto tak z cycka?
I piję go na bieżąco. My też <clears throat> dość dużo kolostrum sprzedajemy ludziom bardzo ciężko chorym, nie?
Tak, ale dlaczego o tym mówię, Achim? I Mikołaj, do ciebie się zwracam. Wystarczy jedno słowo zamienić na polskie albo na odwrotnie na łacinę, bo to kolostrum to jest z łacińskiego, tak? Zapytałbym się, czy napije się siary. O, no to po prostu nie do przyjęcia. Słowo. A ja mówię tak, piłem kolostrum. Ło. No to coś takiego normalnie super, nie? No to, a co to jest kolostrum? No siara z krowiego mleka. O, ja bym się tego nigdy nie napiła. <laughs> Powiedz coś o kolostrum.
Z kolostrum trzeba bardzo uważać, bo dużo jest oszustów, tak brzydko powiem, którzy sprzedają mleko, które już ma na przykład 3-4 dni i mówią, że to jest kolostrum.
To parę godzin, to tylko parę godzin powiedz.
A to jest praktycznie do 12 godzin, ono jest najsilniejsze, najwięcej ma tych probiotycznych składników, które człowieka po prostu budują, choroby likwidują.
A wiesz co mi się teraz, co pomyślałem sobie?
No.
Już ciebie zapraszam na taki poród, który będzie. Jeśli to nie będzie kolidowało.
A jak zemdli?
No właśnie.
Nie!
Nie ma szans, dam sobie radę.
Odbierze poród i czyste kolostrum po prostu go poczęstuję, czyste kolostrum.
Ile ja porodów odbierałem od kóz, Boże. Wydawało się, że nie da człowiek rady, a musiał się w ginekologa zamienić. Ale do czasu, aż to stado już było takie bardziej moje. To już kiedyś starzy hodowcy mówili, jeżeli już będziesz miał kozy okocone i urodzone u ciebie, one będą bardziej odporne i gdzieś od 3-4 lat już nie było potrzeby, chociaż mam stado 200 kóz, ani razu pomagać przy porodzie.
Oczywiście.
Przy 200 kozach wszystkie kocą się same. To tylko o zdrowotności świadczy stada, nie?
Dokładnie tak.
Czyli matka natura potrafi o siebie zadbać.
No troszkę właśnie na początku wyfiltrowała te słabsze osobniki, tym, które trzeba było pomóc, ale potem się zostawiało tylko te mocniejsze i teraz ta naturalna karma i opieka nad nimi, no i trochę czułości, bo to też trzeba, no powoduje to, że te kozy inaczej się czują. One są niesamowite teraz, to już nie te stada co kiedyś.
Mikołaj, my z racji obowiązków uciekamy, zostawiamy cię z Achimem. To ja tutaj już zapraszam Zosię, Zosia, tak, i naszą serdeczną tutaj następną panią prelegent, którą przedstawisz.